Siemaneczko, już na dniach pokażę Wam brugmansję variegata. Zobaczcie, jak kwitnie, kwitnąć będzie cała na maksa. Same kwiaty. Zobaczycie, jakie to będzie piękne. Zobaczcie jeszcze wygląd tych liści. Ostatnio ją kręciłem, ale jeszcze nie była aż tak zasiana w pąkach. To jest kwestia 2-3 dni i te kwiatki wszystkie się pootwierają. Będą koloru podobnego jak tam Wam pokazałem, tylko że ta z drugiej strony to jest variegata. Wróć, tamta zwykła brugmansja, a to jest brugmansja variegata. Śmiesznie wyglądają takie o, nie? Jakby takie, jak to nazwać, ogórki. No ale to nie są ogórki. Zobaczcie, i z tej strony. Oczywiście to nie jest mrozoodporne. Przed przymrozkami trzeba wykopać, po przymrozkach wkopać. Dosyć szybko kwitnie. Nawóz stosuje Mila Jara Kompleks, właśnie zaczyna padać deszcz. I oczywiście cały film dzisiaj, co tutaj rośnie, wpadł na YouTubca, także jak kto chce, niech sobie wejdzie, na profilu głównym znajdziecie. A zresztą stalewiak wpiszecie, to znajdziecie. Spadam, bo pada. Trzymajcie się, piękne, nie? Powiedzcie, że nie piękne, kurde. No, na razie.